Toyota Corolla to jedno z najbardziej niezawodnych aut na świecie. Od 1966 roku sprzedano ponad 50 milionów egzemplarzy, a każdy kolejny model potwierdza jedno: to samochód stworzony z rozsądku. Corolla nie jest autem dla tych, którzy szukają emocji. Ale jeśli zależy Ci na spokoju, niskich kosztach i aucie, które po prostu działa, trudno o lepszy wybór. Największa zaleta? Trwałość. Silniki benzynowe 1.6 i 1.8 VVTi potrafią przejechać kilkaset tysięcy kilometrów bez remontu. Hybrydy Toyoty to z kolei mistrzowie oszczędności, realne spalanie około 5 litrów, a baterie wytrzymują ponad 300 tysięcy kilometrów. Corolla ma też świetną wartość przy odsprzedaży, trzyma cenę lepiej niż większość konkurencji. Wnętrze jest ergonomiczne, a obsługa prosta nawet dla kogoś, kto pierwszy raz wsiada do auta. Ale nie jest idealna. W starszych rocznikach problemem bywa korozja, szczególnie progi i tylne nadkola. W wersjach z automatyczną skrzynią CVT wielu kierowców narzeka na hałas i ospałą reakcję przy przyspieszaniu. Silnik 1.33 VVTi lepiej omijać. Mało mocy, duże spalanie i znany problem z poborem oleju. Diesle D4D tylko dla cierpliwych są trwałe, ale kosztowne w serwisie, zwłaszcza przy dużych przebiegach. W codziennej eksploatacji Corolla to auto, które po prostu nie zawodzi. Tanie części, prosta mechanika i minimalne ryzyko awarii sprawiają, że to jeden z najlepszych kompaktów dla ludzi, którzy chcą mieć święty spokój. Podsumowując, Corolla to nie emocje, tylko pewność. Jeśli chcesz auto, które odpala każdego dnia i nie rujnuje budżetu, to jest to wybór, którego trudno żałować.